Ha! Przegrałeś!
Wcale nie, to było mrugnięcie taktyczne.
Mrugnięcie taktyczne.
Co robicie?
Gramy w kto szybciej mrugnie, a Kuba twierdzi, że ma taktyczne mrugnięcie.
A, ty kombinatorze. A ja grałam w to kiedyś z tatą, jak się poznaliśmy.
Kto wygrywał?
Oboje wygraliśmy, bo tak się na siebie długo patrzyliśmy, że w końcu się w sobie zakochaliśmy.
Fuj, już więcej z tą Krysia nie gram.
A co, boisz się, że się we mnie zakochasz? Musisz zagrać z Zuzką.
Mamo, ona się ze mnie śmieje.
Nie z ciebie, kochanie, tylko do ciebie. A wiecie, że jest taka artystka, która siedziała w galerii i patrzyła ludziom w oczy?
Grała w kto szybciej mrugnie?
Nie, po prostu patrzyła ludziom w oczy. Do galerii w Nowym Jorku ustawiały się kilometrowe kolejki.
Po co?
No właśnie, wydaje się to takie proste, a okazuje się, że wielu ludziom tego brakuje. Żeby ktoś spojrzał na nas z uwagą i skupieniem. Napijecie się soku?
Oczywiście, w dużej szklance.
Ja poproszę.
Bóg na nas cały czas patrzy.
Dokładnie. Ale nie jest podglądaczem. Patrzy na nas z miłością i z troską. A kiedy się modlimy, dajemy mu szansę, żeby popatrzył na nas jeszcze bliżej.
I wtedy można się w nim zakochać tak, jak ty zakochałaś się w tacie?
No, trochę inaczej. Miłość Boga jest jeszcze większa i jeszcze piękniejsza niż to, co czujemy do siebie.
Większy niż cały wszechświat?
Jeszcze większa.